Katarzyna Nowocin-Kowalczyk. Demony. Tak blisko jesteś, a tak daleko. Zamknięty w swej logiki głowie. Przeszłości twej niedomknięte wieko próbują przemówić aniołowie. Tęsknisz, dusza się do mnie wyrywa, lecz zimny rozum serca nie słucha. W myślach strach przed porażką wygrywa. Logika rechocze jak ropucha. Demony przeszłości wciąż wracają, trują twą duszę, serce i głowę. To słowo wybaczam odrzucają. Sprytnie wciągają w swą niecną zmowę. Tak blisko jestem, a tak daleko. Kochasz, lecz miłość zabić próbujesz. Uczucia chcesz chować pod plandeką, lecz gdy mnie widzisz, dezerterujesz. Kiedy wybaczysz, przeszłość zrozumiesz, otworzysz serce, zobaczysz więcej. Lęki przegonisz, spokój poczujesz, zapragniesz kochać jeszcze goręcej.